Są takie dwa dni, jedyne dni w roku. To święto babci i dziadka, łza się kręci wokół. O tym ważnym święcie dobrze pamiętamy i dla babci i dziadków widowisko mamy. Uwielbiam, kiedy opowiadasz mi, bo z tobą lubię spędzać swoje wszystkie dni. Kochana moja babciu, droga babciu, przy tobie najbezpieczniej czuję się. Uśmiechem słońce przeganiasz smutki me. Kochana moja babciu, droga babciu, ty jesteś moim szczęściem, które poprowadzi mnie. I zdradzę ci w mym małym sekrecie, jesteś najlepszą babcią na świecie, tak to ty. I nie zaprzeczy nikt. Wszystko robimy razem w duecie, jesteś najlepsza na tej planecie, tak to ty. Moja babciu, droga babciu. Ja kocham twój szczęśliwy, ciepły głos, na zawsze zapamiętam lśniący, siwy włos. Kochana moja babciu, droga babciu, ty jesteś moim szczęściem, które poprowadzi mnie. I zdradzę ci w mym małym sekrecie, jesteś najlepszą babcią na świecie, tak to ty. I nie zaprzeczy nikt. Wszystko robimy razem w duecie, jesteś najlepsza na tej planecie, tak to ty. Moja babciu, droga babciu, jesteś najfajniejsza, dla mnie najpiękniejsza. Ty jesteś najfajniejsza. Ty jesteś moim szczęściem, które poprowadzi mnie. I zdradzę ci w mym małym sekrecie, jesteś najlepszą babcią na świecie, tak to Ty nie zaprzeczy nikt. Wszystko robimy razem w duecie. Jesteś najlepszą na tej planecie. Tak to ty. Moja babciu, droga babciu. Moja babciu, droga babciu. Dzisiaj nowoczesna babcia nie chce chodzić w ciepłych kapciach i w fotelu się nie buja, tylko wciąż po świecie kula. Samochodem dzieci wiezie, z klocków Lego robi wieżę, po drabinie się wdrapuje, alpinistę naśladuje. Na basenie
Nie chce robić już na drutach i
w internecie bajek szuka.
wieczorami tańczy.
Wieczorami tańczy sambę i wyjada całą mambę. Na basenie daje nurka, by dogonić płetwonurka.
Od miesiąca
Miesiąca co niedziela piłką nożną gole strzela.
dziadek
Dziadek ręce załamuje, babciu wracaj nawołuje.
jest obiad,
Gdzie obiad, gdzie skarpety, haftowane, gdzie serwety?
ale babcia,
Moja babcia, moja babcia wciąż jest młoda. Moja babcia, moja babcia ciągle marzy o przygodach.
lecz choć skarpet.
Skarpet nie ceruje, nie upina z włosów koka, to swe wnuki oraz dziadka ponad własne życie kocha. Najdroższy dziadku, to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. O tym, jak idę z dziadkiem do zoo, o tym, jak z dziadkiem jest mi wesoło. W ogrodzie To się śmiekuje, kiedy się dziadka mocno całuje. Najdroższy dziadku, to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku.
O tym, jak z dziadkiem
Ma pyszne ciastka, sobie razem do miasta.
jedziemy O tym, jak
Idę z dziadkiem na lody i do szklanki sodowej wody. Najdroższy dziadku, to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. Babciu, dziadziuniu, w dniu waszego święta życzenia składają wam wszystkie wnuczęta.
Zawsze
Wszystko najlepiej wiecie, smutno by było bez was na świecie.
Uczyć
Uczycie kochać, być dobrym, uczciwym,
życzliwym, uczynnym,
ciepłym i wrażliwym.
Bardzo
Bardzo, ach bardzo was za to kochamy i tę piosenkę teraz zagramy.